Cześć, z tej strony Automatyk. Yy, skomentuję dla Was moją naj, najnowszą powtórkę, jaką zagrałem, za bardzo, bardzo ciekawą. Yy, zobaczycie sami yy, za niedługo, yy, co, co, co tu wymodziłem w ogóle. Yy, jadę sobie A T osiem, praktycznie wymaksowany, działko topowe, yy, które zadaje sto pięćdziesiąt średnich uszkodzeń, przy penetracji sto siedemdziesiąt jeden. Praktycznie tylko z tego będę strzelał, nie będę używał innych nabojów. Mapa przedmieście, bardzo rzadko na niej losuję, ale czasem się zdarza właśnie na szóstkach, żeby ją wylosowało. No i mamy pierwsze, pierwsze czołgi już się pokazały, wyskautowane. Mhm. Po przeciwnej stronie jest jedna arta, u nas też, o, kilka, praktycznie połowa szóstek, połowa piątek, arta piątka. Zobaczymy, co tu się zaraz stanie. Jak widzicie, obrywają już przeciwnicy. Końcówka nie będzie zbyt ciekawa, w sensie może nie ciekawa, ciekawa to będzie, tylko nie będzie... No, wszystko wskaże na to, że, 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 że przegramy tę bitwę. Zresztą sami zobaczycie, nie będę wyprzedzał faktów. Tutaj się wychylam elegancko, bo chcę hitnąć tych, bo tu jest co strzelać. Yy, tutaj, co to wyjeżdża? Chyba, chyba Tiger jeden. Zaraz zobaczymy. Yy, co to jest? Nie, V K trzydzieści. zero jeden P. Tiger jeden byłby siódmy właśnie, a tu nie ma siódmych. P Z trzy wyjechało, już tam hity dostaje. Tutaj elegancko. Tutaj próbuję mu gąskę zdjąć, ale nie mogę, bo nie trafiłem w gąskę. Tu powtarzam to, to samo w tej chwili jeszcze raz i udaje mi się zdjąć gąsienicę temu tej V C, dobijają go, także cały exp, pięćdziesiąt procent tego expa, który on zarobił, idzie na moje konto. Z prawej strony co tu mamy? Właściwie to już nic nie mamy, bo zginął. Ale widzicie, że już jest trzy do trzech. Tutaj K W dwa, sporty, A R L, tu powinni zmieść w ogóle wszystko, pozamiatać. Nawet pyłek nie powinien zostać, no niestety. No i tu sobie jadę. Zaraz mi się tutaj pokaże A T dwa. No A T dwa jest takim specyficzny. No tu szczęśliwie trafiam, tu parę dingów będzie za chwilę. Zdejmuję gąskę, bo chciałem go zatrzymać. No i tutaj Próbuję go ładować w ten czepek, ale no jak widzicie trudno go trafić, bo generalnie stanął w takiej pozycji, że no nie idzie go przebić. No i tutaj się prostuje. No to ja celuję prosto w działko. Tam jest porządny weak spot. I wykończyłem. E, wykończyłem A T dwa, czyli już jest cztery sześć tutaj. Widzicie, sport e, jedzie do nas na bazę. E, minął bazę, próbuje wszystkich zajechać od tyłu i myśli, że, że tu dużo skóra, tylko nie ma. E, tu próbuję hitnąć, oczywiście trafiłem w murek, w samo, w sam kant murka. No i tutaj już naparzam go elegancko. <clears throat> Nie zadaję mu jednym hitem zbyt dużo obrażeń, ale tak. No i tu zdjąłem gąskę i cały exp, który na tej gąsce będą ludzie zdobywać. Połowa tego expa idzie na moje konto. I wykończyłem tutaj drugi, drugi frag na moje konto. Tam czai się na mnie Hetzer, właśnie mnie tu trafił. No dużo mi nie zadał, bo chyba sto osiemdziesiąt, no i tu A T osiem, mój przeciwnik, taki sam jak i ja. No nie trafiłem. Tutaj już trafiłem elegancko. No i będziemy się strzelać. On y, chyba tak zadał mi parę obrażeń, ale ja tu go będę młócił ostro. Mhm. No a Hetzer próbuje mnie tu jeszcze trafić, bo tu widzicie, że odbijają się kulki. Y, zaraz on tutaj wyjedzie generalnie. osiem do jedenastu to już jest praktycznie przegrana bitwa, bo zostały trzy szóstki, z czego dwie nic nie robią. No właśnie. No i jest i Hetzer. No i tutaj się zakamufluję na niego. Pierwsze obrażenia, zanim on stanie i przyceluje, to ja generalnie przeładuję i zabijam go. Tutaj A T osiem zjeżdża. No i tu bardzo ryzykownie zaraz zagram. dziewięć do dwunastu. No i tu właśnie jadę na tego A T osiem. Yy, zaraz zobaczycie ciekawą sytuację z tym A T osiem. No i właśnie zginął już K W dwa. Yy, został jeden sport tylko, który ich trochę tam przytrzyma. No nie powiem, bo trochę mi pomoże. No ale jednak nie tego oczekiwałem po nim. No dobra, wjeżdżam na tego A T osiem. Yy, I z góry próbuję tutaj. Strzelam, trafiam i tutaj na... A tutaj na... Yy, o, on nie trafia. Ja się cofam, celuję w weak spota. On znowu nie trafia. On trafia tylko i znowu. No i tu będę miał niefarta, bo niestety miałem laga. Nie mogę tego gościa trafić.
No właśnie. Ciągle mam tu laga. osiemnaście klatek chyba wtedy miałem. Ale nie ma tego złego. Wykończony. No i zostało trzech przeciwników. T O G, popularnie zwany autobusem. I co jeszcze zostało? I został jeszcze Churchill. No i Arta oczywiście. Tutaj wołam pomocy. Ten sport się zaczaił. Ja myślałem, że... A właściwie Churchill ma full H P tutaj. Tak, Churchill jeden. Zaraz go będę pruł tu od boku. A on na mnie nie będzie zwracał w ogóle uwagi. Absolutnie. No i tutaj będę mu próbował gąski zdjąć. Później, zaraz zobaczycie zresztą. Bo inaczej to mi ucieknie i będę ich ganiał. Gdyby mi uciekł, to byłoby bardzo, bardzo źle. No i tu zdejmuję gąski. Tak jak widzicie. I wykańczam tego, e, tego Churchilla. W tej chwili cofam się, bo tu arta może zaraz pruć. Tok wyjeżdża, ma sześćset dwadzieścia osiem życia. Jest to praktycznie na no, cztery dobre strzały. E, przebijający, zadający obrażenia. E, no dobra, no on tu wyjada, ja z premedytacją na niego wyjeżdżam, bo jestem szybkostrzelny, tak jak widzicie. Pierwszy strzał, drugi, no i on mnie tu przebija, ale ja ryzykuję. I przebijam go dalej. No on tu znowu mnie przebija. No tak jak widzicie, wymiana ognia jest y, ciekawa. No i tutaj y, za zero niestety. No ja tu wyjadę w tej chwili. Jest trzynaście czternaście w chwili. On dynguje, nawet gdyby mnie przebił, by mnie nie zabił. Wykończyłem godzinę. No i teraz arta chyba mi tutaj w dupkę strzeli. O właśnie, zdejmuję mi gąskę. Naprawiam tę gąskę. I ogień na, na, na bazę przeciwnika. czternaście czternaście wyrównałem siedem fragów. Jak widzicie, nie jest tak źle. No, przeciwna drużyna mogła to wygrać, tylko było pomyśleć, i, a nie, nie zagrać tak, jak zagrali. W każdym razie moja drużyna też mogła lepiej to zagrać. Ja myślałem, że ta artyleria jest gdzieś tutaj, ale później zdałem sobie sprawę, że ona mogła stać gdzieś tam na linii zero, bo strzeliła mnie z tamtej strony. Także jadę tu na kapa, zdecydowałem, że pojadę na kapa, schowam się w krzaku i po prostu będę wycelowany stał, gdyby ona mm, chciała przyjechać jednak y, tą drogą tutaj. Mija właśnie szósta minuta mm, gry. Remis. Doprowadziłem do, do remisu. Ile zadałem obrażeń i jaki wynik osiągnąłem, zobaczycie na podsumowaniu bitwy. A w tej chwili oczekuję tutaj na artylerię, przejmując bazę, no bo jakoś trzeba wygrać tę bitwę.
Jeżeli by ona nawet zaczęła teraz kapować, to ja już zdążę to skapować. Ale arta, chociaż mogę pochwalić za to przeciwnika, że, że nie pojechał kapować jak nubek, tylko próbował cokolwiek zrobić. Zaraz się okaże, co zrobił. No ja tu stoję, patrzę ciągle na tę drogę, bo chciałem mieć już od razu wycelowane, gdyby ona tu przyjechała, bo miałaby najbliżej stamtąd. No i wtedy... Ale tutaj już widzicie, że ja myślałem, że ta artyleria jest po prostu za tym. I tu strzelam, a tu się okazało, że nie spojrzałem na minimapę, że ona jest po prostu z drugiej strony tego nasypu, z drugiej strony tych torów. sześćdziesiąt siedem procent generalnie przejęcia bazy. No i tu za płotu strzelam, pierwsze obrażenia, no i zostało jej sto życia, sto jeden dokładnie. No próbuję tu jeszcze coś zrobić, no ale to już jest nie jest możliwe. Także wykończyłem, wykończyłem artylerię, osiemdziesiąt dwa procent przejęcia bazy, osiem fragów. W podsumowaniu końcowym widzicie, że całkiem, całkiem mi poszła ta bitwa. Opłaciło się tam jechać, zabić tego Churchilla, Toga, no i artylerię. Jak widzicie, as pancerny, co tu mamy, specjalistę, to jest nowe odznaczenie, także nie, nie było tak źle, bardzo, bardzo fajnie, czterdzieści pięć tysięcy. Tutaj podstawowego zarobku trzy tysiące siedemset sześćdziesiąt expa. Normalnie zarobiłem sto pięć tysięcy kredytów, cztery tysiące potencjalnie zadanych obrażeń, boże, cztery tysiące zadanych obrażeń, tysiąc osiemset osiemdziesiąt expa i tutaj widzicie tysiąc siedemset potencjalnych obrażeń i totalnie w ogóle to jest cztery tysiące sto trzydzieści pięć y, y, doświadczenia i sto pięć tysięcy, prawie sto sześć tysięcy kasiorki na czysto. Także dzięki za obejrzenie. Zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć.